Siemaneczko, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek z SnowRunner. Jesteśmy w Kolumbii Brytyjskiej na obszarze Parku Narodowego i przyjechałem sobie na nasze kolejne odkrycia nowym samochodem, dlatego że chcę trochę pojeździć też tym po tym obszarze, zobaczyć, jak on sobie poradzi. Ja już zapomniałem, że on ma tak mały zbiornik paliwa, tylko 40 litrów. Co prawda mało pali, jest szybki, ale 40 litrów to dość niewiele, nie? Jak na te obszary, które musimy tutaj pokonywać. I tak, mamy tutaj, to jest jeden pojazd zwiadowczy, ale drugi pojazd zwiadowczy czeka sobie koło cysterny, również zwiadowczej. I pomyślałem, że rozdzielę się tu odrobinę, pojadę sobie w jedną stronę tym pojazdem, a mamy tu jeszcze zbiorniki na dachu, także w razie czego będzie można się dotankować. Już wam pokazuję, jak wygląda sytuacja. Tutaj mamy samochód International Loadster, który jest absolutnie fantastyczny i nim mam w planach pojechać sobie gdzieś w tą stronę, czyli zaliczymy sobie tą wieżę obserwacyjną i jeszcze pojedziemy sobie do tej tutaj, a później, no i to będą wszystkie wieże obserwacyjne, a tym kanem pojedziemy sobie w to miejsce. No i zobaczymy, jak pójdzie właśnie, jak on sobie poradzi. Muszę przyznać, że jechałem nim teraz całą tą drogę od garażu i poradził sobie błyskawicznie z tą odległością. Mega szybki, zwrotny, ale też i wywrotny, bo mamy na dachu dodatkowy bagażnik, gdzie mamy części naprawcze i kanistry z paliwem. Martwi mnie trochę ten ładunek. Chyba kiedyś miałem taką sytuację, że on się od czegoś odbił, wiesz, tymi wielkimi kapciami, nie? Odbił się od jakiegoś kamienia i zaliczył zaraz boka. Więc na niego trzeba uważać. On jest dobry, jest szybki, powinien lepiej sobie nawet radzić na błocie niż tamten Loadster, ale on nie ma haka. A nie ma hak. Okej. Tylko nie wiem, czy możemy tego haka używać, kiedy mamy zainstalowaną oponę, ale jakiś tam hak jest. No ciekawe. Dobra, z nim trzeba uważać, bo jest niestabilny i można się nim wywrócić. Akurat chyba pojechaliśmy w obszar, w który nie jest aż tak mocno zabłocony póki co. <laughs> Ale wiecie co? Tak mocno nim rzuca na lewo i prawo. Ma dużo mocy, mam chyba w nim najmocniejszy silnik. On i tak, ojej, on i tak został pogorszony w stosunku do tego, co było na początku gry. To jest samochód, to jest właściwie pierwsze DLC, pierwsze rozszerzenie, jakie możemy sobie dokupić do gry.
Jakie się pojawiło. To właśnie był ten samochód, on był na premierę i jeśli jego miałeś na samym początku, no to byłeś mistrzem. Był absolutnie bezkonkurencyjny, dużo szybszy był niż jest teraz, ale też, bo wiesz, na początku miałeś tego takiego Chevroleta z cienkimi jak od taczki kółkami i byle jakie błotko, które pewnie spokojnie byś w gumowcach przeszedł, nie? Sprawiło, że tamten samochód się zakopywał, więc mając takie autko kupione w DLC, na początku byłeś nie do pokonania, jeśli chodzi o pokonywanie terenów, nie? Jeśli chodzi o transporty, no to tutaj już chyba nie jest za różowo. No i zobaczmy, cośmy tutaj zrobili, bo pojechałem... Ha, nie wiem czy... Nie no, źle pojechałem, chyba powinienem tutaj dookoła jakoś myknąć. Ale jest szansa, że jakoś to naprawimy. Poczekajcie, zobaczymy, czy da się zjechać gdzieś tutaj na lewą stronę. O, no, powiem ci, to może być przeprawa. Czekaj, tu są te kamienie, okej. Mamy ten punkt orientacyjny. Musielibyśmy tu trochę na wprost, tak jakby w to miejsce gdzieś tutaj. Nie? Albo może nawet zamiast tu skręcać, to od razu tu. I zobaczymy, jak to wygląda z tej perspektywy. No, wiesz co, ja bym spróbował mimo wszystko. Omijamy drzewa. Samochód ma dużo mocy, mamy jeszcze opcjonalnie do włączenia blokadę dyferencjału, więc potencjał jest. Ale trzeba jechać powoli, dlatego włączymy sobie te niskie biegi i staramy się oczywiście omijać drzewa. O, okej. Tu będzie ciężko. Czekaj, czekaj, czekaj. On jest lekki, wiesz. Okej, mamy ten niby pierwszy checkpoint, <laughs> czekaj, bo ja nic nie widzę. Okej, teraz lepiej. A wiesz co? Chyba nie będzie tak źle, jak myślałem. Do tego samochodu możemy sobie jeszcze opcjonalnie zamontować błotniki i taki próg przy drzwiach, z tym, że mi się bardzo podoba właśnie bez tego. Wystające koła na bok, gdzieś te błoto widać, jak się na tych kołach zaplątuje. To jest to, ale z błotnikami też bardzo fajnie wygląda samochód wtedy. Oj, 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 tutaj te gałęzie mocno mnie blokują. Myślę, że nie jest to nie do przejechania, ale będę musiał się nakręcić na pewno. O, żeż ty. Dobrze, że samochód ma dość mocy. Uuu, ciężki ten lasek.
O, shit. Nie, nie no tutaj jest hardkorowa stromizna. Muszę się zaraz linką wspomagać. Linka, linka, linka. Okej. <laughs> Czy wy w ogóle coś widzicie? Widzicie ten samochód, co się z nim dzieje? Jaj, tu jest zajebiście stromo. Tam niżej było jeszcze całkiem w porządku. Czekaj, spróbuję ręczny. Puszczę wyciągarkę. Okej, trzyma się, ale już na granicy. Okej, odpalamy furę. Tu jest zajebiście stromo. <laughs> Ojej, ojej. Kiepsko to widzę. Znalazłem inną drogę. Tutaj na pewno uda się podjechać. Natomiast tutaj w pewnym momencie była już taka stromizna, taka mega, mega duża. Nawet chyba wyżej niż powinniśmy tam jechać. I spaliłem tam dużo paliwa, straciłem zbyt dużo czasu. Nawet chciałem się cofnąć na tą normalną drogę, ale patrzę, że tu chyba będzie ok. Ojej. Trudny jest do sterowania ten samochód, trzeba przyznać. Tak próbuję nim jechać mniej więcej prosto, on jakoś tam sam skręca. O, i przez takie drzewa ma problem, żeby przejechać. Jest na pewno też... Ojej. Jest na pewno też lżejszy od Loadstera. Bo ma problem z połamaniem na przykład takich drzew, nie? Tamten to przejeżdżał może nie bez żadnego problemu, natomiast na pewno dużo sprawniej. Przez takie rzeczy. O, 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 o. O, też było hardkorowo, aż mi się rezerwa zaświeciła, ale nie ma stresu, bo mamy tu na dachu jeszcze trochę paliwa, także zawsze możemy się dotankować. Koła zapasowego nie potrzebujemy i... Czekaj, chciałem zatankować. Tanken, tanken. No, mamy tak na dwa zbiorniki paliwa dla tego samochodu. Ale on też tak potrafi skoczyć tutaj spalanie do 6 litrów na przykład, nie? Jak jedziemy gdzieś tam... No żeż kurde! Ale się wrąbał. No niby taki fajny, nie? Taki kurczę szybki w ogóle, a powiem wam, że w porównaniu do tego Loadstera jest nim trudniej. Łatwiej nim gdzieś tam zarzucić dupę, gdzieś tam go wywali, o teraz na bok gdzieś tam odbił, od razu musimy to kontrolować, nie? Mimo że takie fajne, szerokie kapcie ma, trzeba by było go jeszcze sprawdzić na takim jakimś błotnistym, podmokłym terenie i wtedy myślę, że te szerokie kapory mogłyby pokazać swój prawdziwy pazur. Może... Ojej, ojej, ojej. Widzicie, takim slalomem się jedzie, nie? <laughs> Naprawdę. Tu w krzaki, tu w bok. Ciężko go wyprostować jakoś. Tak Dziwny jest ten samochód, naprawdę. Dobra, weźmy na przykład kamerę z kokpitu. Może tak będzie mi lepiej zrozumieć, co się z nim dzieje. Tamten jest taki bardziej stabilny, no jest dłuższy też. Węższe koła też mogą robić robotę. Jesteśmy na miejscu. I tak, tutaj jest jedna wieża, do której sobie musimy myknąć. A, czekaj, bo tu obok jest, okej. Cyk. I mamy. I tutaj jest jedna wieża, obok jest druga, która chyba jest wieżą komunikacyjną, telekomunikacyjną. Zobaczmy sobie, jak to wygląda z tej perspektywy i jak wygląda to z lotu ptaka. Więc tu jest jakaś wieża, nie? Tu mamy przewrócona wieża, okej. Jakieś zadanie. Nie wyglądała na przewróconą. No nie wiem, może coś źle patrzyłem. I teraz moglibyśmy pojechać sobie tutaj dołem, albo wrócić się... Ja nie mogę, daleko to, nie? Tu mam jakieś wyzwanie. Wszystko za dobre widoki. Tak naprawdę chyba mam odpowiedni samochód, żeby spróbować sobie zrobić takie wyzwanie. Ale z drugiej strony Loadster wydawał mi się szybszy. No i mamy jeszcze ostatnią wieżę obserwacyjną do zbadania. Właściwie ostatnie dwie wieże obserwacyjne do zbadania, czyli tą tutaj. Ale tak patrzę, że ta nie będzie aż taka istotna jak ta tutaj, bo tu mamy znacznie więcej zakrytego terenu do odkrycia, no nie? Mimo wszystko odkryjemy sobie obie te wieże. Zastanawiam się nad tym wyzwaniem na czas, żeby zrobić tym khanem. Niby się nadaje, ale powiem wam, że na kierownicy ciężko go jest opanować. Bardzo ciężko bym powiedział nawet. Trudny jest taki, choć wydaje się być, no, świetnym pojazdem zwiadowczym, nie? A gdzieś tam się, wiesz, przechyli, gdzieś tam coś skręci sam i już jest problem, żeby go wyprostować. Może za dużo mu gazu daje, może powinienem spokojniej go traktować. Jesteśmy sobie na miejscu naszego zadania, a raczej wyzwania, pokaż. Teraz w które miejsce mam być, w którą stronę mam być ustawiony, nie? Mamy na przejechanie 3 minuty, na zaliczenie tego, 2 minuty 40 na złoto. Pokaż. Czy to już się tak, to już się, kurde, zaczęło. Ej, co? Odwiedź pierwszą stronę. Gdzie ona jest? Aha, okej, czyli muszę się obrócić. Nawet nie widziałem tego punktu. No, jest to krótkie zadanko, więc powinniśmy sobie to na spokojnie wykonać, ale czy tym <laughs> samochodem mi to wyjdzie? Mocy no niby dużo. No zobaczymy. Dobra. Najpierw sobie zatankujemy furę, bo może się okazać, że wszystko wypalimy w te 2 minuty. Bagażnik dachowy i tankujemy. No i za zadanie sobie restartujemy. Let's go.
Okej, no i co? Co dalej? <laughs> Nie wiem, gdzie mam, kurde, jechać. Jejo. Okej, widzę. Tu na skróty. Jechałem trochę na tym widoku z kokpitu i jest lepiej opanować go na kierownicy niż na tym widoku zewnętrznym. No i tak. Widzicie, on się tak odbija i się, kurde, wyobraca, nie? Straszny jest pod tym względem, ale nie narzekamy, walczymy. O, tu jest walka. Nie, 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 nie. <laughs> O, shit. O kurde. Gaz, gaz, gaz. O. Ej, czy ja dobrze jadę? Tak. Nie hamulec. I wysokie biegi. Dobra, widzę kolejny checkpoint. Czy raczej strefę. Mamy i teraz nie wiem. Szacuję, że gdzieś, wiesz, na wprost, nie? Ale nie widać tego, kurde. Powinno być... O, jak daleko. Okej. Nie planowałem tego robić, bo chyba nawet tego nie widziałem na mapie, że to będzie. Dopiero z tym nową wieżą widokową mi się to odblokowało. Ale no, fajnie byłoby zrobić od razu tym samochodem, zwłaszcza że jest to niemałe wyzwanie, żeby go opanować. Czasu mamy, no powiem ci, że kiepsko z tym czasem. O ile ta <laughs> następna strefa będzie ostatnią, no to może być nawet nieźle. Ale nie widzę tego. Najgorsze jest to, że nie mam teraz w żaden sposób tego oznaczonego, nie? Tylko muszę patrzeć na mapę i tracę przez to czas. Dlatego to zadanie by trzeba było powtarzać pewnie, żeby zaliczyć je na złoto, ale po prostu spróbujmy je zaliczyć. W końcu to też coś takiego odkrywczego i krajoznawczego, więc będzie pasować do naszej odcinkowej misji. Tak, i tutaj mamy taki fragment błotnisty dosyć. I tu się... O, szysz ty, kurde. I tu się właśnie te opony sprawdzają. Gaz, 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 nie czekaj. Nie z boku, patrzcie do przodu. O tak. Idzie się namachać przy nim, serio. Mam nadzieję, że dobrze zjechałem. O tak na pamięć jadę trochę. Ja pierniczę, no slalom. Tu, tu, tu. Tak, i mamy błoto, wysokie biegi. Bokiem, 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 bokiem. O! Tak jest. Gaz, gaz, gaz. <laughs> Okej. To jest, widzę strefę.
Co? 3 minuty już minęły? Nie wierzę. No tego się nie da nie powtarzać. Ciekawy to jest, spróbuję jeszcze raz, żeby się lepszy. To jest brąz? To jest chyba brąz, nie? Strasznie, strasznie trudno. Teraz czeka nas długa wspinaczka. A co tu jest? O, tu jest jakaś ciekawa wyspa, ale chyba do niej nie będziemy mogli dojechać, bo wszędzie dookoła widać, że jest taki teren, czy woda raczej dosyć głęboka, tak na pierwszy rzut oka. Tu mamy nasz kolejny cel i będziemy jechać naszym loadsterem. A tu mamy koń roboczy elektrowni. <laughs> Może się okazać, że loadster jeszcze przy okazji zrobi jakieś inne zadanie. Kto wie, zobaczymy. Póki co zakopałem się w błocie, no i potrzebujemy stąd się ulotnić. Myślę, że na ten podjazd wezmę sobie już przyczepkę zwiadowczą, bo ona tam trochę utknęła. Dobra, dajemy tu na bok, że złapiemy coś twardego. I let's go, jedziemy pod górkę, już na szczęście nie na czas. Myślę, że ten samochód lepiej by sobie poradził z tamtą czasówką niż tamten Khan. Zobaczcie, jak on pruje przez te wszystkie takie, no, niezbyt trudne tereny, tak? Tutaj będziemy mieli podjazd błotnisty, ale wcale nie musimy jechać tym błotem. Ja widzę, o kurde, zatapia się. Cofamy, cofamy, cofamy szybko. Musimy złapać trawnik i po trawniku pójdzie. <laughs> Tylko właśnie on niezbyt radzi sobie na błocie. Ja myślę, że tamten Khan jest stworzony głównie do błota, jakichś błotnistych takich mapek. Tam, gdzie mamy nieco bardziej utwardzony teren, już jest z nim problem. Okej, spróbujmy tu ładnie boczkiem. I teraz tutaj. O, za szybko. Hamuj, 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 do przodu. Okej, czyli uniknęliśmy tego błotka, ale tu się już nie udało wyrobić. Cyk. O, ten to fajnie ciśnie, nie? Tak stabilnie. Super. Dobra, tu musimy zobaczyć z zewnątrz, jaki mamy plan podjazdu. Chyba przez te drzewa tu damy radę przejechać. Oj, przez to białe, nie? Mamy przyczepkę za sobą, więc tak za dużo cofać też nie można, bo jak się przyczepka źle skręci i zahaczy o drzewo, to będzie, no, trudno. <laughs> Okej. Tu. I zobaczcie, o ile łatwiej ten pokonuje wszystkie drzewka, nie? To jednak waga ma znaczenie w przypadku tych autek. I tu nie ma żadnej drogi tak w ogóle. Dojazd jest raczej na pieszo bardziej. O, żeż ty.
Tu jest taka skała. Pokaż mapę. Ajajajajaj. Dobra, widzę, że moglibyśmy albo z tej strony uderzyć, ale tu jest stromizna, albo podjechać z drugiej strony, gdzie też jest stromizna. Zjedźmy sobie tu i uderzmy w ten sposób. Jak to wygląda? Oj, oj, oj. Przydałby się dron, nie? Żeby tak zbadać ten teren dokładniej z lotu ptaka. Wiesz, tak, żeby sobie polecieć gdzieś do góry i zobaczyć, jak to wygląda z tej takiej dokładnej perspektywy, nie tam z widoku mapy. Brakuje tego. O, ho, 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 ho. O, żeż, ale rypnął tam. Dobra, nie musimy jechać dokładnie do tego punktu, bo to tak orientacyjnie sobie go wyznaczyłem. Pojedźmy sobie tu i do góry. Pionowo prawie, że. Da radę? W razie czego wyciągarka. Jedzie! No, ładnie. Pięknie bym powiedział nawet. Zobaczmy, co my tutaj mamy. I tak, to jest, no, wydaje się taka kluczowa wieża, raczej wieża, do której powinniśmy pojechać na samym początku, żeby odkryć znaczną część mapy, nie? Bo to jest tak na środku mapki. Ale jeszcze mamy drugą wieżę, ostatnią już właściwie, wieżę obserwacyjną, która będzie już... Właściwie wydaje mi się, że ten teren, który te wieże odkrywają tutaj, jest znacznie większy niż w pozostałych krajach, w których byliśmy, wiesz, w Snowrunnerze, nie? Spory ten teren do odkrycia jest. O, mamy garaż! Wow, naprawdę? No to superowo. Możemy sobie tu samochody już schować? Bajer, myślałem, że tu nie będzie garażu, ale skoro jest, to będzie chyba dużo łatwiej. No ekstra. Teraz będzie trzeba zjechać z tej góry, ale tu mamy jeszcze zadanie. Zobaczmy, na czym to zadanie polega, bo może będziemy w stanie wykonać je już teraz. W co wątpię. Zobaczmy. Pokaż zadanie. Miejscowi geolodzy potrzebują próbki wody z dwóch jezior z północnej i południowej części parku North Peak. Płacę za każdą próbkę. Akceptujemy oczywiście, tylko czy my... Śledzenie start oczywiście. I zobaczmy sobie, gdzie musimy te próbki dostarczyć. Czy my wystarczy, że je sobie zbierzemy? A, czekaj, tutaj mamy jedną północne jezioro. Tak. Gdzieś na dole będzie południowe. Aha, okej, musimy to robić etapami. Tutaj zostawiłem sobie tego khana, więc mam bardzo blisko, żeby zebrać tą próbkę. No taki miałem plan, że sobie zostawię, może akurat jakieś zadanie się tu pojawi. Myślałem raczej o tym, żeby wspomóc tam jakąś ciężarówkę w razie czego, ale okazuje się, że Może wykonam sobie szybciej zadanie tutaj. Tego nauczyłem się grając w SnowRunnera, że nie warto sprowadzać ciężarówki do garażu, jeśli skończymy jakieś tam zadanie, tylko warto je zostawiać na mapie, nawet jeśli mają mało paliwa. Bo może się okazać, że będziemy tam przejeżdżać pojazdem, który na przykład ma paliwo, ale nie jest w stanie zrobić następnego zadania jakiegoś tam, nie? Moi drodzy, odkryliśmy sobie kolejną wieżę. Na kolejne odkrywki zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się, na razie. Cześć.